Hurtownia materiałów budowlanych ANEKS powstała w dwa tysiące jedenastym roku i mieści się w podwarszawskiej miejscowości Dawidy w powiecie pruszkowskim. Firma, choć młoda, prężnie rozwija się i stawia przede wszystkim na zadowolenie swoich klientów. Stara się również zapewnić bardzo szeroki wybór produktów, aby kompleksowo obsłużyć kupujących. ANEKS współpracuje z wieloma dostawcami i zawsze negocjuje atrakcyjne ceny. Dewizą firmy jest zadowolenie klienta oraz indywidualne podejście do jego potrzeb. Asortyment hurtowni budowlanej ANEKS jest ogromny. Firma bowiem oferuje wszystko, co związane jest z szeroko pojętą branżą budowlaną. Od narzędzi budowlanych przez elektronarzędzia po wszelkiego rodzaju materiały budowlane. Firma zapewnia także transport materiałów do swoich klientów.